Dobra, witam was w urbexie opuszczonej jednostki wojskowej lotniczej. I generalnie sprawa wygląda tak, że <laughs> dostęp miał być tutaj trochę łatwiejszy, bo miała być dziura w płocie, a tak przejechaliśmy to dookoła i tej dziury w płocie nie było, trzeba było przez płot skakać, a podobno też ktoś tego pilnuje, więc <laughs> adrenalinka jest, nie? Więc też bym sobie od razu zrobił zdjęcie, żeby się to stąd w miarę szybko zawinąć. A i tam, nie wiem, czy będzie to widać, ale jak szedłem tędy, to jakaś tam altanka taka wyglądała na używaną, więc tam też wolę się nie zapuszczać. No, także wiecie, jak to wychodzi, nie? A co do samej historii, to jednostka zaczęła funkcjonować w 1954 roku, została przeniesiona z innego miejsca właśnie w to miejsce. A wiadomo, jak jednostka lotnicza, to też musieli mieć samoloty i był samolot TSS-18, Jak-12, a później Jak-18. A co było dalej, to teraz wam powiem, bo budynek nam się tu skończył niespodziewanie. Tam jest samochód. Na szczęście był zauważony. Tam trzeba chyba bardziej iść. Trzeba się szybko uwinąć. Bo raczej jakieś tutaj tu, tam są budynki nas będą interesowały bardziej. A ten jest, widzicie, większy, tylko większość jest pozamykana w ogóle. Więc tak średnio. <laughs> No. A i też taka ważna sprawa, bo w tamtą stronę jest brama, do której wolę się nie zbliżać, bo znaczy główna brama w sensie, bo tam są dwie kamery, jedna skierowana na jakby od ulicy, a druga od strony jednostki właśnie. Więc wolę się tam nie wpakować, bo będzie problem. I od razu też tak powiem, jak to była jednostka lotnicza, od razu słyszycie taki huk, szum, nie? Bo to generalnie z tego wynika, że po drugiej stronie ulicy było lotnisko, jak to działało oczywiście, to było lotnisko. Później za bardzo miasto, tam władze wsi nie miały pomysłu chyba co z tym zrobić i wymyślili sobie tor rajdowy. Znaczy bardziej jakaś firma sobie to odkupiła i zrobili sobie tor rajdowy, nie? A na te budynki nikt pomysłu nie ma i sobie to stoi. Dlatego mogę sobie teraz to pozwiedzać. Chętnie, chętnie to bym wszedł do środka. Ale kurczę, wejścia nie widzę. <laughs> Ale tam widzę chyba drzwi otwarte. Więc powinno być spoko. Naszą misję dzisiejszą jeszcze bardziej utrudnia fakt, że śnieg pada. Znaczy śnieg jest generalnie. Gdzieś tam to będzie widać, że to uważa, ale to jest też ogólnie sobota, więc mam nadzieję, że z racji tego nikt tutaj dzisiaj nie kręci. No, ale to ciekawie wygląda, wam powiem. To coś było, jakaś skrzynka pewnie rozdzielcza, ale już wyrwana. Okej. No fajnie pies kaflowy. Znaczy w sumie jeszcze jego resztki ktoś to rozbił, nie? Co ciekawie. O, kolejny. Płytki z PCV. Bo to jest, wiecie, to była stara... Jak stara, no to prorocka w sensie, to mi chodzi bardziej. Właśnie drewniane okna, piece kaflowe, płytki z PCV. A tu mamy ciekawostkę, bo takie... No, może nie godło, ale taki, nie wiem jak to nazwać nawet. Ciężko powiedzieć. Teraz jak zapaliłem, dopiero widać taką mozaikę, jakąś taką, nie wiem, siekierę, nie wiem co to jest nawet. Ciekawe. Jednostka to ciekawe, nie? Okej. A to jakieś takie mniejsze pomieszczonko, spoko. A to pewnie jakaś kuchnia była albo łaźnia. Płytkami tak wszystko ukryte, raczej chyba kuchnia, bo za jedną wtyczkę pod zlewem, że tak powiem. Tak by to chodziło, a o historii was jeszcze coś opowiem, bo dalej historia powiedział bardziej rozkręca, nie? Ale to zaraz udajmy sobie, co tutaj mamy. Ale tutaj wiem, że była łaźnia. Na pewno. To jakaś wanna, jakieś prysznice albo kibelki chyba nawet bardziej, nie? No i tak o. Sobie to wygląda, przynajmniej tam coś zostało, nie? Bo chciałem wam przejść do historii. Ale bo generalnie 2 lata później od powstania jednostki, czyli w 56 roku, w nocy z 27 na 28 lipca 56 roku, czterech podchorąży z lotniska uprowadzili dwa samoloty szkoleniowe. A czemu uprowadzili? Bo podejrzewam, że część pewnie was słyszała o czymś takim jak ucieczki do raju. To właśnie tutaj taka ucieczka miała miejsce.
Albowiem to były czasy takie, no postalinowskie, bo już Stalin nie żył, tak? Ale to były jeszcze jakieś te czasy. I tak sobie to wychodziło, że czterech podchorąży, co ciekawe, cały ten organizator był w moim wieku, wpadli na pomysł, że chrzanią taką rzeczywistość szarą, czarno-burą. Chcę trochę innej rzeczywistości, nie? Spróbować wolności. Bo to były wielkie ucieczki na zachód, tak? Jakieś była żołnierskie marszać, jakaś pierwsza pozostałość, nie? I tutaj są same kibelki. Kibelki? Tak. Takie wyłożone elektryką, nie? Chyba. No, ile się znam. A tu były zlewy, no coś takiego było, nie? O, tu nawet lepiej widać, tak, takie na Małysza. Jak ktoś wie, nie? Ale sprawa wyglądała tak, że wystartowali koło 23:40 i lecieli przez Polskę Południową i przez terytorium Czechosłowacji z prędkością 200 km na godzinę. Sama ucieczka przebiegała, samolot. To generalnie wyglądało tak, że bo były dwa samoloty, jak wam mówiłem, nie? O, umywalnia, okej. I pierwszy z powodu braku paliwa wylądował 5 km za granicą austriacką, a drugi wylądował o trzeciej nad ranem w Wiedniu. A wracając do tej naszej jednostki, to jak to często bywało, za ucieczki karano. I tak w tym przypadku też było. Zaczęli szukać zbiegów i ich karać. Tylko pytanie, jak ukarać, jak oni byli, jak jeden był w Austrii, to drugi był w Wiedniu, no troszkę ciężko, nie? To generalnie było coś takiego jak odpowiedzialność zbiorowa. Dowódcę eskadry odwołano i przeniesiono i już później dalej służył jako pilot samolotów transportowych Li-2. A komendanta całej szkoły do spraw wojskowych odstawiono do rezerwy w ogóle, nie? A tu mamy jeszcze ciekawy znaczek. A dwa, tutaj już rok, bo to było właśnie lotnicze, jak mówiłem, nie? A tutaj to nie wiem. Jakby kierunki, nie? Chyba. W sensie jakby kompas czy coś. 8 ich kolegów wydalono ze służby, nie? 8 kolegów tych zbiegów właśnie. A całą resztę, a ich samych W procesie ogólnym skazano na 15-10 lat więzienia za zdradę ojczyzny, jakby inaczej. A ja teraz idę poszukać sobie budynków jeszcze, bo z tego co nie wiadomo, powinny być jakieś budynki jeszcze, w sensie oprócz tych dwóch. A jak tak ich nie znajdę, to sobie zaraz zerknę na mapę. To wygląda, jakby coś jeździło tak w miarę świeżo. Są ślady. I kolejny większy budyneczek, fajnie. Klasycznie zaczniemy sobie od tej strony. Tak już. Kolejne kamienie, też tylko taka ścianka była, zresztą widać. Jest jakiś ślad jakby, nie? Dobra. Może wam samą końcówkę historii opowiem wam zaraz. A najpierw sobie obczajmy, co tutaj jest w ogóle ciekawego, bo tak na razie widzę, że te pomieszczenia są bardzo podobne. W sensie bardzo podobno puste. I budynki widać, że tak się rozpadają, bo same cegły wilgoć im nie służy raczej. Jak mam być szczery. Tutaj to w ogóle krota stawiała w okno, żeby taki nie łaził, nie? I z tego co widzę, to budynek, który chyba miał być jeszcze jeden taki dłuższy budynek. To chyba w ogóle jest to i coś tutaj dobudowali sobie. Tak jakby. No zobaczcie, drzewo świeżo pocięte. Ja mam nadzieję, że tego tu soboty nie ma. Dobrze by było. A jak nic nie znajdę, to będę kończył. Tak urbexa i tyle. Tędy sobie pójdę. Nie wiem, chyba będę kończył, raczej już nic nie znajdę. Więc opowiem wam końcówkę historii. Sam dywizjon został opuszczony w 1989 roku po rozformowaniu pobliskiej szkoły lotniczej. I tak to sobie wyglądała jego historia. Ale najciekawsze właśnie było w tych ucieczkach. Jak mam być szczery, to wam powiem, że ja sobie oglądałem generalnie film o tych ucieczkach, nie? Tu były żyć cywile i wojskowi, ale szczerze, bez różnicy. I tak trzeba było mieć jaja, żeby uprowadzić samolot. Nawet jak się do tego dostęp miało, nie? Tam coś widzę. To jest budynek, który byliśmy, tam byśmy poszli i byśmy skończyli chyba to po prostu.
Ale tak wam powiem teraz, jak patrzę sobie na te budynki, to faktycznie mi tak wychodziło, że tamten budynek wydaje, że coś tam sobie zaczęli robić, a to pewnie wyburzą, bo w takim to jest stanie, że raczej ciężko by było coś zrobić. A tutaj taka ruinka sympatyczna. Także tego będę jeszcze kończył. I będę wyłaził przez płot, chyba tędy, ile się nie mylę, albo gdzieś tam bardziej nawet. Więc jeśli się podobało, doceniacie to moje ryzyko, to możecie zostawić łapeczkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z takimi filmami, z mniej przypałowymi, może trochę bardziej czasami, to możecie zostawić suba. Filmik gdzieś tu i zobaczyć moje dwa poprzednie filmy. Ostatni film tutaj i losowy tutaj. I co? Do zobaczenia za tydzień o 18:00. Elo.